Siema, jesteśmy właśnie na y, siłowni w Gdyni, LeanBulls, LeanBulls. Y, oczywiście nie wiem, jak to się do, dokładnie y, czyta, bo nie jest to po polsku, ale podobno są tu jakieś wielkie chłopy, więc zgodnie z rozporządzeniem y, ministra y, sportu i kulturystyki należy takie miejsca y, oznaczać i informować o zagrożeniu. Y, Jest ze mną Łukasz, czyli nie wielki chłop, a chłop już y, ogromny. Y, powiedz Łukasz, y, co tutaj dzisiaj się dzieje, na jakie zawody się przygotowujecie?
Przygotowujemy się na W P C. Za tydzień są Mistrzostwa Polski wyciskanie leżąc, szesnastego listopada w Pruszkowie. I szykujemy się z chłopakami, żeby dostać kwalifikacje na Mistrzostwa Europy. W przyszłym roku w czerwcu będą we Wrocławiu Mistrzostwa Europy W P C i musimy wystartować, żeby się zakwalifikować do kadry i żeby reprezentować Polskę na Mistrzostwach Europy w trójboju.
Y, jakie tutaj wyniki siłowe, y, w jaki wynik celujesz w trójboju?
W trójboju chciałbym przebić tonę, ale to dopiero w przyszłym roku. A teraz chciałbym przebić wynik z kwietnia, czyli więcej niż dwieście siedemdziesiąt dwa i pół kilograma.
Chciałem y, tutaj dla widzów y, parę pytań zadać w ogóle, jak się zaczęła twoja przygoda z siłownią?
W wieku gdzieś czternastu piętnastu lat zacząłem trenować w domu. Miałem w pokoju ławeczkę, byłem chudym szczurem, bo waży, przy wzroście z metr osiemdziesiąt miałem pięćdziesiąt osiem kilo i ważyłem, w sensie miałem na łapie dwa osiem i to był początek. I zacząłem wyciskać sześć razy w tygodniu na klatę, w niedzielę nie mogę, bo, bo mama mówi, że w niedzielę trzeba chodzić do kościoła, to tylko trenowałem sześć razy w tygodniu. I ten, i wyciskałem sześć razy w tygodniu. To po chyba trzech miesiącach już stówę wyciskałem. No i tak zostało jakoś, nie?
Po trzech miesiącach stówę, a pierwsze wyciskanie ile szło?
trzydzieści kilo.
siedemdziesiąt kilo w trzy miesiące? To naprawdę gen, gen wielkochłopski i... A nogi robiłeś od razu, czy nie?
Nie, tylko wyciskanie. Miałem ławkę skośną, tam jest na siłowni, mogę później wam pokazać tą ławeczkę, którą miałem w pokoju. Był gryf, ławeczka i dwa hantle, chyba one miały, nie wiem, z osiem kilo, coś takiego i tym trenowałem i nic więcej nie miałem.
Ile jest teraz na łapie? Mierzyłeś?
pięćdziesiąt siedem i pół.
Tak? Zaraz weryfikujemy. Tutaj koło pięćdziesięciu sześciu tutaj yy, Natalia oszukała Łukasza.
Zostałem oszukany.
No ale jak to wiadomo, jak to kobieta chce dobrze, żeby, żeby jej chłop dobrze się czuł.
Dużą łapę.
Dokładnie. Yy, jest tutaj ze mną Natalia. Natalia, powiedz mi, jesteś yy, kobietą, a także dietetyczką Łukasza, tak?
Tak.
I powiedz mi, yy, jak wygląda teraz jego dieta? Ile je kalorii?
Teraz je koło ośmiu do dziewięciu tysięcy, bo jest powiedzmy w przygotowaniach do lżejszych zawodów, nie do trójboju, a do samego wyciskania, więc aktywność ma trochę niższą, więc no osiem dziewięć tysięcy kalorii.
Na jeden posiłek.
<laughs> Prawie. Nie, on je cały dzień, ogólnie naprawdę je cały dzień. Tak jak ludzie jedzą trzy posiłki, pięć posiłków, to on je z osiem, dziesięć, coś takiego.
Czyli tak naprawdę dzień takiego wielkiego chłopa wygląda siłownia, spanie i jedzenie.
Dokładnie. Siłownia, spanie, jedzenie, ewentualnie gdzieś w międzyczasie przejdzie się na spacer rekreacyjnie i to w sumie tyle.
Yy, Jest ze mną tutaj Kądźwik. Yy, Powiedz mi, Konrad, yy, kiedy powrót na największe ciężary?
Na największe ciężary powrót będzie dopiero w przyszłym roku, kwiecień, te okolice i tam planujemy robić grube wyniki.
Jaka teraz waga jest?
Teraz no już tak schodzę pod chudego szczura, bo sto osiem, e, ale będzie grubo.
A ile miałeś wagi w piku?
sto czterdzieści dwa.
Czyli nie czułeś się dobrze w wadze dziewięćdziesiąt?
Nie, to wiesz, to, to idziesz, idzie wiatr, chce zdmuchnąć, nie, to bez sensu.
Dokładnie. Wiem, że jest, trzeba czasem kamieni nawet do kieszeni napchać, żeby dać sobie radę.
<laughs> Dokładnie tak.
Powiedz mi, jakie masz rady dla początkujących trój, trójboistów? Jak, jak, jak powinni zacząć?
Jak powinni zacząć? Jak najszybciej. Jak najszybciej. Przyjdźcie, trenujcie, dźwigajcie. Yy, no i taka rada dla osób, które mają zacząć. Czekaj, pomyślę chwilę. Eee, po prostu musicie się uzbroić w cierpliwość, nie? Musicie się uzbroić w cierpli-, w cierpliwość, bo to nie jest tak, że przyjdziecie i będziecie siadać po dwieście trzysta kilogramów, nie? Trzeba trochę prze-, przedupcyć tego żelastwa, nie?
A z tego co pamiętam, to chyba nie zawsze byłeś w Trójmieście. Od niedawna tu jesteś, czy mi się wydaje?
Tak, no przeprowadziłem się sześć siedem tygodni temu jakoś, bo ogólnie z Łódzkiego jestem. E, przeprowadziłem się po to, żeby właśnie na, e, dźwigać ciężary tutaj razem z chłopakami jako top trzy na dobrą sprawę w Polsce. E, robimy i zrobimy, mam nadzieję, w przyszłym roku, e, kurczę, e, mocny szum w trójboju, nie?
A powiedz mi tutaj, czy sobie każdy tu może przyjść na to siłownię ćwiczyć, czy to jest po prostu elitarne grono? Jak to wygląda?
E, tak, oczywiście, każdy. Kupujemy sobie karnecik e, i, i, i wiadomo, tutaj jest typowo trójbojownia, także e, nie, nie przychodzą osoby z, za bardzo z przypadku, tylko wiedzą, co jest w temacie i faktycznie przychodzą e, dźwigać klamoty. E, także wszystkie osoby, które lubią podźwigać, zapraszamy jak najbardziej tutaj, bo atmosfera jest nie do podrobienia, nie?
Yy, Ale moim zdaniem te treningi odbywają się nielegalnie.
Z jakiego powodu?
No bo yy, jest tak dużo wielkich chłopów, że powinna być zgłoszona impreza masowa.
<laughs> Bardzo możliwe, no. Możliwe, że tak powinno być, ale e, że tak powiem, nie, nie, nie pchajmy tego nigdzie tam dalej, niech jest jak jest.
Cały YouTube zobaczy.
<laughs> Cały YouTube zobaczy. No ale adresu nie znacie, także jesteśmy bezpieczni.
Polska siedem. Oczywiście jeszcze tutaj zmierzymy łapę. Yy, pamiętasz, ile było w piku?
W piku miałem pięćdziesiąt jeden.
A teraz ile jest? Zobaczymy, czy sobie zawyżasz, tak jak Łukasz.
Strzelam, że cztery sześć, cztery siedem.
Dobra, e, a powiedz mi, jaki jest maks w trójboju twój?
Na zawodach przysiad trzysta osiemdziesiąt pięć, ławka dwieście dwadzieścia siedem i pół i ciąg trzysta dziewięćdziesiąt. I druga tona w Polsce.
Ile na klatę jeszcze raz?
dwieście dwadzieścia siedem i pół. Tak, troszkę odstaję, ale w kwietniu chciałbym ćwiartkę jebnąć, więc...
No najważniejszy bój.
No najważniejsze właśnie. Tak trochę za silne te nogi, nie? <laughs> Góra odstaje, ale poprawimy też. Zacząłem łapy robić tutaj Łukasz. Łukasz mi wprowadził plan i robię łapy teraz po każdym treningu, także ogólnie przeprowadziłem się do Łukasza i razem się przygotowujemy. Wcześniej robiłem w ogóle łap, ale już, już się troszkę nawróciłem i wszystko jest w porządku.
Ale się przeprowadziłeś w sensie do, do Trójmiasta, tak?
Tak, tak, tak. Specjalnie się przeprowadziłem z Rzeszowa, żeby... Już byłem tutaj rok wcześniej, mieszkałem tutaj pół roku, bo byliśmy na tych samych... Znaczy byliśmy na tych zawodach zagranicznych rok temu, a teraz, no teraz przeprowadziłem się już prawdopodobnie na stałe, bo spodobało mi się, siłownia jest fajna, także, także zostanę, bo w Rzeszowie nie ma warunków do treningu tak naprawdę.
I zobaczcie, jak jest. Jeżeli chcesz naprawdę trenować, chcesz być wielkim chłopem, to i zarówno Kądzik, jak i Kądźwik, jak i Marcin przeprowadzili się tutaj specjalnie po to, żeby trenować. Chcesz być wielkim chłopem, to nie ma żadnych wymówek.
Dokładnie. <laughs>
Dobra, dzięki. Kurwa nie. Co za trening na gumach jest?
Rehabilitacja.
Rehabilitacja, dokładnie. Wielki chłop ćwiczy na ciężarach, a nie na gumach.
Ja bym tego treningiem nie nazwał, nie? Guma i wielki chłop to tylko rehabilitacja, nie?
Dokładnie.
Treningu też się brakuje, nie?
Łukasz mówi, że jest chudy, bo robimy właśnie sesję na, wielkiego, na, na gazetę Wielki Chłop, który, którą niedługo będziecie mogli kupić w wersji y, fizycznej i co? Czujesz się zbyt chudo na sesję?
No jestem za chudy, brakuje tak z dziesięć procent B F-u, nie? Na wielkiego chłopa, no to musi być chłop ogromny, to musi mieć tłuszcz, nie? A tak to jest bida. Żyła na bicepsie.
Żyłę trochę widać, no niedobrze to wygląda.
Za chudy. Za chudy.
O, tutaj widać, yy, tricepsik jest, czyli tak jak widzicie, wielkie chłopy nie tylko wyciskają na ławce, nie tylko robią przysiady i, i, i martwy ciąg, ale także pompują sobie triceps. A wiadomo, dzisiaj jest sobota, więc y, zaraz pewnie pójdą na dyskotekę. Prawidłowe obuwie do trójboju sił. Dokładnie.
No właśnie, idealne obuwie na siłownię. Nie róbcie nóg, bo se kolana rozwalicie, nie jedzcie warzyw, bo nie jesteście zającami. No i co, zawsze u babci podwójna porcja mięska. Co prawda jestem najmniejszy na siłowni, więc co ja się znam, ale kiedyś będę duży jak trener Paweł w własnej osobie.
Jest ze mną Adrian. Adrian, ale nie wciągaj brzucha, to nie kulturystyka, to trójbój. To są wielkie chłopy i nikt się tego nie wstydzi. E, powiedz mi, e, ile tutaj było na, na wyciskaniu u ciebie?
Dzisiaj dwieście dwadzieścia pięć zrobiłem.
A jaki jest rekord?
Rekord na zawodach mam dwieście dwadzieścia zrobiony. A co na przyszłych zawodach, to zobaczymy.
Wycisnąć pierwszą stówę to jest coś, a powiedz ludziom, jak to jest wycisnąć pierwsze dwieście kilogramów.
Fajnie.
Dobra, tak jak widzicie, yy, naprawdę klata jest silna, a jakie wyniki yy, w innych konkurencjach?
trzysta trzydzieści robiłem dzisiaj w siadzie. Na zawodach mam zaliczone trzysta piętnaście, także już jesteśmy dużo, dużo do przodu. W ciągu mam zaliczone dwieście osiemdziesiąt, a dzisiaj będę podchodził za chwilę dwieście dziewięćdziesiąt.
To proporcje i tak nie są zbyt dobre, bo klata, jak wiadomo, powinna być lepsza niż martwy i przysiad.
No martwy jest dużo słabszy od przysiadu, to wiadomo. No zobaczymy, w tym roku były zuchwałe plany, żeby w totalu wykręcić dziewięćset. No ale jak zrobię osiemset siedemdziesiąt, no to już też będzie naprawdę fajny wynik w skali Polski, no i całkiem satysfakcjonujący dla mnie.
A jaka waga?
sto czterdzieści siedem.
trzy kilo brakuje do chłopa ogromnego.
Niedługo myślę dobiję, zobaczymy. Jeszcze do zawodów jest chwila, no ale później niestety troszkę, troszkę spadki zawsze następują po zawodach, więc myślę, że dopiero w przyszłym roku możemy zobaczyć chłopa ogromnego na polskich pomostach.
Powiedz, jak sobie radzisz psychicznie ze spadkami?
Ze spadkami, no... Spadki czasami są przyjemne, będąc w takiej wadze, będąc spokojnie, spokojnie, będąc w takiej wadze jak teraz, no to naprawdę jednak, yy, powiedzmy tak, mieszkam na czwartym piętrze, więc yy, jest to lekki wysiłek, żeby...
Czyli nie jest lekko być wielkim chłopem.
Totalnie nie jest lekko być wielkim chłopem, jest, jest serio ciężko i myślę, że okresowo można sobie pozwolić na zostanie wielkim chłopem z ogromnego chłopa.
To się wytnie.
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy w montażu.
Nałóż, zobaczymy, czy y, się zmieścisz w trzy X L.
To powinno wejść.
Wydział anaboliczny. Elegancko. trzy X L jak slim.
Lekko opinam.
Tutaj, jak widać, mamy żelki po to, żeby każdy wielki chłop mógł na bieżąco zadbać o uzupełnienie swojego zapotrzebowania kalorycznego, czyli w prawdziwej siłowni dla wielkich chłopów dbają o twoje kalorie, tam można sobie zjeść na recepcji słodycze, tutaj można sobie zjeść żelki, przy tym też zadbać o swoje stawy. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, pamiętajcie, żeby odwiedzić moją stronę w w w kropka wielki chłop kropka com. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pozdrawiam wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego i użytku sterydów. Pozdro.